Alleluia, Alleluia, Alleluia.
Blago onima koji riječ Božju zadrže u dobru i plemenitu srcu i donose rod u ustrajnosti.
Alleluia, Alleluia, Alleluia.
Gospodin s vama.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
U ono vrijeme reče Isus prvaku farizejskom koji ga pozva.
Jezus powiedział do pewnego przywódcy faryzeuszów, którego zaprosił: Gdy wydajesz obiad albo wieczerzę, nie zapraszaj swoich przyjaciół, ani braci, ani krewnych, ani zamożnych sąsiadów, aby cię i oni nawzajem nie zaprosili i miałbyś odpłatę. Lecz kiedy urządzasz przyjęcie, zaproś ubogich, ułomnych, chromych i niewidomych, a będziesz szczęśliwy, ponieważ nie mają czym tobie się odwdzięczyć. Odpłatę bowiem otrzymasz przy zmartwychwstaniu sprawiedliwych. Oto słowo Pańskie.
Draga braćo i sestre,
Drodzy bracia i siostry,
kada nam crkva u kalendar
gdy Kościół w kalendarzu i naszych uroczystościach liturgicznych, eucharystycznych umieszcza świętych, przede wszystkim chce nam pokazać, że mamy orędowników w niebie, tych, którzy przeszli przez życie doczesne, którzy rozumieją nasze niedole, nasze przygnębienie, problemy i radości. I dlatego, że znajdują się przed obliczem Bożym, modlą się za nas. Ale Kościół stawia przed nami świętych jako tych, którzy są dla nas wzorem i przykładem, jako ludzi, którzy swoim życiem pokazali, że można, że można wypełnić tę największą, największe przekazanie miłości do Boga i bliźniego, a poprzez to zrealizować świętość i odwieczne błogosławieństwo. Dzisiejszy święty Karol Boromeusz urodził się we Włoszech w bardzo bogatej rodzinie. Po tym, gdy skończył studia prawa obywatelskiego i kanonicznego, jego wuj Pius czwarty zaprosił go do Rzymu i mianował sekretarzem. Ponieważ był bardzo młody i nie dorósł obowiązkom, młody Karol był zapamiętany z powodu rozkosznego życia, aniżeli przez wzorowy styl życia, który
Tridentinskom
podobny jest do życia kardynała. Podczas soboru w Trydencie zaczęło coś się w nim dziać, a konkretna zmiana po śmierci jego starszego brata. Zamiast opuścić powołanie kapłańskie i stanąć na czele rodziny, on podjął decyzję, że do końca życia poświęca się temu działaniu. I wkrótce został mianowany za arcybiskupa Milanu, Mediolanu. Swoim, za swoje hasło wziął zwykłe słowo humilitas, pokora, i prowadzony tą pokorą odwiedzał swoją diecezję, zaglądając do każdej cząstki. I
posebna mu je briga
szczególną troską dla niego było wykształcenie kandydatów na kapłana, ale i e, nauka religii wśród prostego ludu.
nijekanje
Jego miłość do Najświętszego Sakramentu
vina.
jako odpowiedź na zaprzeczenie Kalwinów. pięćset pięćdziesiąt. Karol również założył wiele szkół, domów dla upadłych dziewcząt, sierocińce, domy starców, szpitale i wiele innych instytucji, które udzielały pomocy prawnej ubogim. Środki, jakie miał do dyspozycji, były o wiele mniejsze niż potrzeby, jakie były w rzeczywistości. Dlatego zwykle mawiał, że dla biskupa byłoby lepiej, gdyby miał długi niż pieniądze. W swojej gorliwości Regularnie odwiedzał parafie i z wiarą dodawał odwagi ich kapłanom i wiernym. Szczególnie troszczył się o to, aby kapłani żyli godnym, świętym życiem. Był wielkim czcicielem Niepokalanej Dziewicy Maryi, pielgrzymował do wielu sanktuariów maryjnych i szerzył pobożność wobec Maryi. Gdy w szesnastym wieku zapanował wielki głód, biskup codziennie karmił ponad trzy tysiące ubogich. Kilka lat później
A biskup se sam poduzeo u
zapanowała plaga choroby, a biskup sam walczył przeciwko niej. Nie bojąc się choroby, odwiedzał chorych, udzielał sakramentów. Gdy choroba rozwinęła się do samego szczytu, on prowadził procesję z krzyżem na plecach bosych nóg. Jego życie w pokucie i wszelkie starania kosztowały go życia, umarł z powodu wyczerpania. Bracia i siostry, święty Karol dobrze zrozumiał słowa z dzisiejszej Ewangelii. Nie zamknął się w pewności swego dworu biskupiego, lecz jako prawdziwy pasterz wyszedł na zewnątrz i troszczył się o tych, którzy nie mają mu jak odwzajemnić. Są to chorzy, grzeszni i ubodzy. Karol zrozumiał to wezwanie Jezusa do nowej sprawiedliwości, która przewyższa nasze ludzkie pojęcie sprawiedliwości, która sprowadza się do tego, by dać każdemu to, na co zasługuje, albo ile ty mnie, tyle ja tobie i odwrotnie. Sprawiedliwość chrześcijańska, zgodnie ze słowami Pana i Jego świętego przykładu, składa się przede wszystkim w okazywaniu miłości i miłosierdzia, i to wobec tych, którzy nie mają czym się odwdzięczyć. Tak jak dobroć Boża, Jego miłość i miłosierdzie uzewnętrzniały się wobec nas ludzi. Czyż my, bracia i siostry, w swojej codzienności nie stajemy zawsze przed tymi samymi pytaniami i pokusami? Dlaczego wybaczać krzywdę? Dlaczego pomagać komuś, kto nie chce niczego zmienić w swoim życiu? Dlaczego starać się być pokornym i grzecznym, jeżeli ci, którzy czynią przeciwnie, o wiele lepiej wychodzą na tym w życiu? Dlaczego czynić dobro, jeżeli stale powracają do mnie zło i niedola? Dlaczego troszczyć się o dobre życie w cnotach, życie zgodnie z przykazaniami. Jeżeli wszyscy, którzy żyją wedle własnych zamysłów, o wiele lepiej
Su sasvim logična i legitimna.
wychodzą na tym w życiu. Bracia i siostry, to normalne, logiczne pytania, które zadajemy sobie lub innym. Czy to wszystko ma sens? Albo też kierujemy do nich te pytania do samego Boga, który, jak nam się wydaje, milczy wobec wszelkiego zła, które dzieje się wokół nas. Jesteśmy świadomi, że wiele razy nasze życie zmierza w zupełnie innym kierunku, aniżeli ten, który sobie wyobraziliśmy. Czasami przydarzają nam się cudowne rzeczy, ale niestety przy, y, spotykają nas i tragedie, i cierpienia. Życie pełne jest niespodzianek, dobrych i złych. Jednak dla nas wiernych jasnym jest, że nic nie dzieje się poza opatrznością Bożą i że my nigdy nie jesteśmy daleko od Jego serca. Jesteśmy zbyt zmęczeni tym, by badać i dociekać, dlaczego, z jakiego powodu, dlaczego mnie, dlaczego właśnie teraz. Te pytania zadajemy szczególnie, gdy spotykają nas wielkie niedole i pokusy. Jesteśmy zbyt mali, by móc w jakimś momencie zrozumieć, dlaczego jest właśnie tak i dlaczego ja właśnie teraz jestem dla Boga szczególny. Dlatego dla nas wyjątkowo ważne jest to, abym, abyśmy Bogu dziękowali, podziwiali Go i ze spokojem serca przyjmowali radości i nadzieję, ale i smutki. Z Chrystusem jesteśmy u podnóża Jego krzyża, ale i w chwale Jego zmartwychwstania. Nie możemy przedrzeć się do wszystkich tajemnic Bożych i do Jego świętego zamysłu. Tak prorok Izajasz widzi stosunek pomiędzy człowiekiem i Bogiem, jak między garncarzem i gliną.
Nije me on načinio, ili lonac da rekne lončaru, on ne razumije ništa. Sveti Pavao veli
Mówi, wszystko pochodzi od Niego, dla Niego i dla Niego chwała na wieki wieków. Święty Paweł mówi to po tym, jak przyznał Rzymianom, że wielki ból i nieustający smutek jest w jego sercu z powodu niedowiarstwa jego narodu żydowskiego. Po rozczarowaniu, smutku i bólu Paweł głęboko
njegovoj nedopustivosti.
pokłania się
Mudrosti i spoznanja.
Pełnio bogactwa i poznania Bożego. Bracia i siostry, to jest właśnie nasza droga. Bogu okazujmy chwałę każdego dnia, i rano, i w południe, i wieczorem. Rano na dzień, który jest przed nami, wieczorem za całe dobro, które przyjęliśmy, ale również za próby, które nas spotkały. Świadomi, że wszystko spoczywa w Jego rękach i że On wszystko prowadzi zgodnie ze swoim zamysłem. Przypomnijmy sobie też, kto w Wielki Piątek, gdy Jezus umierał na krzyżu, mógł pomyśleć, że zbawienie całego świata i wszechświata jest właśnie w krzyżu Jezusa i Jego zmartwychwstaniu trzeciego dnia. To, co dla wszystkich, którzy umiłowali Jezusa w Wielki Piątek, wydawało się upadkiem, pokazało się zwycięstwem i zbawieniem dla całego świata. Z tą samą nadzieją my pragniemy spoglądać na drogę swego życia i na drogi życia wszystkich naszych bliźnich. Bóg wszystko widzi i wie, wszystko od Niego pochodzi, przez Niego i dla Niego. Jemu chwała po wszystkie wieki wieków. Amen.